Witam na moim kanale Moje Małe Podróże. I dzisiaj odwiedzam Niebowo. I zaczynamy od pierwszego takiego budynku, który jest gościnny. Ktoś mi zagra na pianinie. Boże, jakie to fajne pianino. Ciekawe właśnie. A ten budynek, który widzicie przede mną, nazywa się Maziarnia. I tu, jak maziarnia, czyli od maziania, więc łatwo się domyśleć, że pewnie coś tu jest maziane. No i jest to pracownia gospodyni tego miejsca, która wraz z mężem urządzili właśnie ten ciekawy bardzo skansen. Zajrzyjmy na dzieła sztuki pani Edyty. Skansen Niebowo. Proszę bardzo. Widzicie? Nie da się tego ukryć. Patrzcie, jakie fajne rzeczy. Ja tak mówię po cichu, bo się wchodzi w taki klimat, taka cisza błoga, sielska. To aż chce się być cicho.
O, Niebowo. Jakbyście zapomnieli, gdzie jesteście, to wam przypominam. A tutaj mamy takie budeczki, różne wazoniki. Odsunę się, żeby trochę światła było na to. A mamy obrazy namalowane. Taka galeria. Pięknie. Super. Bardzo mi się tu podoba. To był dobry wybór. I tutaj są inne obrazy namalowane. Takie z gliny, nie wiem, czy to będzie widać tak dokładnie. <clears throat> Tu chyba widać lepiej, ja już nie wiem, gdzie widać lepiej. Mi się tu wszystko odbija. Chciałam sfotografować jakiegoś bączka, ale chyba nic z tego nie będzie. Tutaj jest chata, rok 1900, uratowana z opresji. Jak wiecie, jeżdżę też na urbex, więc chat uratowanych z opresji jest niewiele, no chyba że do skansenu. No i tu właśnie miała ta chata szczęście, że ktoś napotkał ją i uratował. No i skoro została uratowana, no to należy do niej wejść, bo z pewnością jest ładnie odrestaurowana. 3. Ta chata stała tutaj. Także to jest chata, która nie jest przeniesiona znikąd, tylko sobie tu była i została uratowana. Boże, jak się wystraszyłam tego kolesia tu. <laughs> No, mówcie co chcecie. To jest pasja. To nie może być nic innego, tylko pasja. No i wracając tutaj do tej aranżacji tego wnętrza, bo tutaj pani gospodyni akurat przyszła i sobie musiałam porozmawiać chwilę. Mamy tutaj gospodarzy. Pan gospodarz mnie wystraszył. <laughs> No i ogólnie jest ciemno, kurczę, nie wzięłam latarki. Tak to łażę z latarką, a tak to nie wzięłam. Ale może się uda coś tutaj fajnie chociaż sfotografować. O, powstaje łóżko, stare łóżko. Kiedyś ci ludzie tacy krótcy byli chyba, moim zdaniem.
No i pokój dziecięcy. Muszę uważać. I tutaj w tym pokoju stoją też jakieś maszyny. Słuchajcie, on jest tutaj w różny sposób. I takie ozdoby. O, i kuchnia. Ojoj, i dziadziu sobie taki siedzi. To jest aranżacja według pomysłu pani gospodyni. Super. Bardzo mi się tu podoba. Polecam to miejsce bardzo, bardzo. Tam weszłam, a tu wyjdę. Taki dom w okrętkę. O, a tu się, co się tutaj robi? Suszy się kiełbasa. No i teraz już wyszłam z tej najpiękniejszej chatki, trochę uli i taki kącik jeszcze tutaj mają sobie Państwo.